Ojej! O nie! W ogóle mi się to nie podoba. Na nich! No to teraz dostaniesz łupnia. Zobacz, co tu mam dla ciebie. Idę, ta cię nauczy. Dobrze, poprowadzę was. Za mną! Obawiam się, że muszę na chwilę odpocząć. A, robię się naprawdę zmęczona. Na co my tu czekamy? Chcecie tak stać cały dzień? Chyba już po mnie. Okropnie boli. Ta? Hmm? Tak? Tu jestem. Co? Jestem gotowa. Czego chcesz? W porządku. Wezmę się za to. Ta. Z przyjemnością. Nie martw się. Już się robi. Nie ma sprawy. Już idę. To tak traktuje się damę? Hej! <laughs> Przestań! Więc podobają ci się niskie, co? Wiesz co? Zaczynam się o ciebie martwić. O! A! Au! Ha! Ha! Szkoda. Trochę go lubiłam. Nie zapomnimy cię, przyjacielu.
Sprawy nie układają się zbyt dobrze. Niestety, muszę was opuścić. Wszystkich was pozabijam. Trochę ognia i piorunów powinno wnieść tu nieco ożywienia. Zginiesz! Niech moc rozedrze cię na kawałki. Wrota śmierci staną dla ciebie otworem. Postaram się mądrze dowodzić. Będę wam dobrze służyć jako przywódca. Muszę porządnie odpocząć. Jeżeli mam wędrować dalej, to muszę odpocząć. Stercząc tu, marnuję swój talent. Nie mamy przypadkiem czegoś do zrobienia? Nalegam, żeby ktoś mi pomógł. Naprawdę nie czuję się zbyt dobrze. Twe życzenie? Zamieniam się w słuch. Oczekuję na twe rozkazy. Jestem gotowa. Jak zawsze. Do usług. Och tak, tu jestem. Czego? Tak uczynię. W rzeczy samej. Niech będzie. Dobrze? Tak. Zrobię to. Jak sobie życzysz. Oczywiście. Dlaczego musisz to robić? Ach, pokazujesz właśnie, jak bardzo potrafisz być irytujący. Czym zasłużyłam sobie na takie traktowanie? Mam nadzieję, że ręka ci uschnie. O! A! O! A! O! Pomóżcie mi. O! Przyjacielu, obawiam się, że twoja wędrówka dobiegła już końca. To przykre. Zacny był z ciebie towarzysz.
Uciekajmy, co sił w nogach! Odczep się! Na tarczę Gairdala! Broń się! Do boju! Niech bogowie prowadzą me ciosy! Nie ruszaj się, a cię grzmotnę! Będę dowodzić zgodnie z boskim prawem. Prowadzić nas będzie mądrość bogów. Ach, czas oddać cześć bogom i odpocząć. Nawet bogowie muszą czasem odpoczywać. Czy nie powinniśmy ruszać dalej? Czy już zapomnieliśmy, po co tu jesteśmy? Bez leczenia! Na pewno umrę.
<coughs> Idźcie dalej. Beze mnie. Stoję w gotowości. W jaki sposób mogę się przydać? Cała zamieniam się w słuch. Jakie są twe rozkazy? Czy chcesz czegoś ode mnie? Jestem do twojej dyspozycji. Tak? Dobrze. Tak. Z chęcią. Z przyjemnością. Na moce. Tak się stanie. Ma wiara pomoże mi. W pośpiechu. Więcej byś zdziałał, angażując swe wysiłki w coś bardziej twórczego. Czy to naprawdę konieczne? Nie przystoją ci takie dziecinne sposoby zwracania na siebie uwagi. Czy musisz mnie tak nękać? A! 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 Niech bogowie przyjmą cię do swego królestwa. Będę śpiewać bogom pieśni sławiące twe czyny.
No co tak stoicie? Uciekajcie! Musimy uciekać! Gotuj się na zgubę! <laughs> Teraz pokażę ci, co to prawdziwa siła! Na kolana, parszywcu! Giń! Silny przywódca może być kluczem do zwycięstwa. Zgadzam się. To mój obowiązek. Muszę odpocząć. Musimy się zatrzymać. Jestem zmęczona. Męczą mnie te banały. Halo? Może byśmy tak już ruszyli? Mam tu tak umrzeć? Ratujcie mnie! Tak? Co? O co chodzi? Tu jestem. Jestem gotowa. Czego chcesz? Słyszę cię. Dobrze. Zrobię, co w mojej mocy. Tak. Skoro muszę, zrobię, jak sobie życzysz. Niech będzie. Zrobione. Na dziewięć piekieł. Co ty wyprawiasz? Nie jestem twoją zabawką. Często upadałeś na głowę w dzieciństwie. Nie proś o coś, z czym nie jesteś sobie w stanie poradzić. Au! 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 Ty głupcze! Nie możesz umrzeć! Śmierć przyjdzie po wszystkich. Dziś nadszedł twój dzień.
Odchodzę, wy się tym zajmijcie. Muszę uciekać. Giń, głupcze! A teraz zobacz prawdziwą moc. Zgładzę cię. Nie jesteś w stanie mi nic zrobić. Będę się nieźle bawiła. Któż może was poprowadzić, jak nie ja? Oczywiście, że będę dowodzić. Któż inny mógłby to zrobić? Jestem zmęczona. Musimy się zatrzymać. Będziemy tak szli, aż padniemy? Muszę odpocząć. To głupota tak marnować czas. Zaczynam zapuszczać korzenie. No, niechże mi ktoś pomoże. Jestem ranna. Pomóżcie mi, głupcy! Czego? Co to jest? Co masz na myśli? Słucham. Chcesz mnie? Czekam. Czego ode mnie pragniesz? Zrobię to. Niech tak będzie. Z przyjemnością. To wszystko? Skoro muszę. Dobrze, skoro tego pragniesz. O, spokojnie. Obchodź się z tym łagodnie. Jeśli nie przestaniesz, zabiorę ci to. Nie teraz. Boli mnie głowa. O, a! O. O, Świetnie. Teraz będziemy musieli wracać do świątyni pieszo. No i krzyżyk na drogę. Lepiej się nie zadawać z takimi słabiznami.
Zły czas na walkę. Nie pokonamy ich. Na bliźniacze topory Klangedina. Brać ich. Nareszcie coś się dzieje. Do ataku! Na nich. Od teraz ja dowodzę. Znajdę nam przeciwnika. Uch, muszę odpocząć, jeśli mam dalej walczyć. Nie mogę dalej walczyć. Muszę odpocząć. Czemu nie walczymy? Chodźmy! Powinnam walczyć, a nie siedzieć tu na tyłku. Nie powalczę już zbyt długo. O, nie czuję się za dobrze. Tak? Gdzie są wrogowie? Poślij mnie w bój. Jestem za walką. Walczymy? Gotowam na bój. Czego chcesz? Wystarczy. Robi się. Nie ma sprawy. Długo nie zajdzie. Pch, dajże mi coś trudniejszego. Łatwizna. W mig. Co? Przestań się mnie czepiać. Przestań, że już klikać. Zaraz ty dostaniesz. Uuu. Au, au. Nie mogę tak umrzeć. Pomszczę cię. Nie możesz umrzeć. Walka się jeszcze nie skończyła.
Nie uda nam się wygrać tej walki. Nie mam zamiaru dzisiaj umierać. Do ataku! Zaraz spotkacie się z waszymi bogami. Do bitwy! Nadchodzi dzień sądu. No, teraz zapłacicie. Będę dowodzić, dając przykład innym. Pójdę na czele. Uff, jestem wyczerpana. Naprawdę, powinniśmy się zatrzymać i trochę odpocząć. Nie traćmy czasu. Czy my na coś czekamy? O, moje rany wymagają opatrzenia. Te rany są głębokie. Jestem ci potrzebna? Jestem przy twym boku. Tak, tu jestem. Słucham. Zwarta i gotowa. Powiedz, czego potrzebujesz? Oczywiście. Dobrze. Jak sobie życzysz. W rzeczy samej. Nieliche zadanie. Zrobione. Rozumiem. Przestań. Ech, idiota. Dlaczego zachowujesz się jak dziecko? Mam nadzieję, że się dobrze bawisz. Ach, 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 nie! Spoczywaj w pokoju, mój przyjacielu. Żegnaj. Mam nadzieję, że odnajdziesz spokój ducha.
Uciekajmy! Przewaga wroga jest zbyt wielka! Ach, muszę już iść. Moim celem jest prawda. Dalej, do chwalebnego boju! W ogień walki! Czas się wykazać. Na nich!
Jeżeli chcecie oddać im dowodzenie,
Przyjmę je. Postaram się pełnić tę funkcję najlepiej jak potrafię. Pozwólcie, że znajdę jakieś miejsce na obóz. Nie mogę już dalej iść. Muszę się przespać, inaczej padnę z wyczerpania. Przecież gdzieś musi dziać się coś ważnego. Mam tu tak sterczeć cały dzień? Jestem ranna. Potrzebuję pomocy. Pomóżcie mi! Jestem w niebezpieczeństwie. Jestem gotowa. Chyba. Tak? Powiedz, czego chcesz. Oczekuję twych rozkazów. Dalej. Jakie są twe rozkazy? Chyba jestem gotowa. Już się robi. Zrozumiałam. Brzmi sensownie. Tak. Zgoda. Wiem, co mam robić. Dobrze. Tak, skarbie? Dobra, dobra. Powiedz, czego chcesz. Co dokładnie usiłujesz osiągnąć? W porządku, dość tego. Wystarczy już tej zabawy. A! U! A! Proszę, ja... Pomocy! A! Nie! Ja... O, nie! Twoja śmierć nie poszła na marne! Szkoda, że nie mogę już nic zrobić.
Przykro mi, ale dłużej tego nie wytrzymam. Mam już dość pakowania się w kłopoty. Z porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdziesz. Będę się starała trzymać z dala od kłopotów. Nie jestem co do tego pewna. Ruszam naprzód, by chronić i bronić. Och, mam nadzieję, że nie weszłam nikomu w drogę. O, skoro uważacie, że tak będzie najlepiej, to nie mam nic przeciwko. To wielka odpowiedzialność. O, myślę, że czas iść spać. Chyba nie wytrzymam tego tempa. Muszę odpocząć. Hmm. Może powinniśmy ruszyć? Jeśli mamy coś dzisiaj zrobić, to powinniśmy chyba ruszać. Nie wydaje się wam? Och, potrzebuję pomocy. Niedobrze ze mną. Proszę. Niech ktoś mi pomoże. Tak? Jestem gotowa. Powiedz tylko, czego potrzebujesz. Mhm. Co mogę dla ciebie zrobić? Ach, jeszcze coś do zrobienia. Dalej. Dobrze. Uważam, że to dobry pomysł. Zajmiemy się tym. Pewnie. Zaraz się tym zajmę. Oczywiście. Dobrze. Ufam ci. Nie zagląda się darowanemu Autiagowi w zęby. Zaoszczędzony miedziak to zarobiony miedziak. Nie dziel skóry na sowodźwiedziu. Co? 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 O! A! O! Nie. To już chyba koniec. Nie. Dlaczego to się musiało stać? Nie, to nie może się tak skończyć.
Muszę się wycofać. Uciekajmy natychmiast! Dalej, ku zwycięstwu! Skosztujcie mej stali. Nie bracieńców! Bitwa jest nasza! Nadszedł wasz koniec. To dla mnie zaszczyt. Poważnie podejdę do swoich obowiązków. Jestem wyczerpana. Odpocznijmy na chwilę. Jestem znużona. Dość tych bitew na dzisiaj. Ach, jak długo jeszcze będziemy tak bezczynnie stać? Mamy jasno określony cel. Na co czekamy? Ruszajmy! Jestem poważnie ranna. Boję się, że nie dam rady.
Chyba mam problem z oddychaniem. Gotowa do działania. Tak. Potrzebujesz mnie? Co trzeba zrobić? Powiedz tylko gdzie. Czekam w gotowości. Hmm? Patrz, co się dzieje. Za pozwoleniem. Cała przyjemność po mojej stronie. Dobrze, zrozumiałam. Zrobi się. W tej chwili. Chcesz, żebym powiedziała coś śmiesznego? Może przydałoby się parę ćwiczeń z musztry. Co dokładnie chcesz przez to osiągnąć? Zmęczyły mnie te bzdury. Daj sobie spokój. O! Au! O! O! A, a, a. Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. Pamięć o tobie żyć będzie w naszych ciężkich od żalu sercach. Nie!
Muszę się ukryć. Nie wygram tu. Ciach, prach. Spróbuj mojego żądła. Im są więksi? No, zobaczymy, co potrafisz. <laughs> Haha, więcej ofiar do złupienia. Co? Ja mam dowodzić? Hej, to może być nawet zabawne. Przez chwilę. Jeżeli chcecie iść dalej, będziecie musieli mnie nieść. Mogłabym teraz uderzyć w kimono. Jak nie będę miała zajęcia, to się stąd zrywam. Tracimy tylko czas. Ruszajmy. Pomóżcie mi. Odchodzę. Tak, gotowa. Słucham. Co jest? O co chodzi tym razem? Tu jestem. Co? Dobrze. Oczywiście. Jak sobie życzysz. Jak dla mnie może być. Zajmę się tym. Już się za to biorę. Pewnie. Co znowu? Naprawdę cię to rajcuje, co? Mam tego dość. Sam się o to prosisz, wiesz? Ech, ach, pf, bleh. A, ach. Straciliśmy jeszcze jednego. Coś jest nie tak. Zaczynamy tracić ludzi.
Um, na razie. Patrz, jak się to robi. Dawać go tu! No to zatańczmy. <laughs> Łatwy cel. Za mną! Tak, obejmuję dowództwo. Nawet ja potrzebuję czasem odpoczynku. Jestem zmęczona, może odpoczniemy przez chwilę. Dalej! Niech się coś dzieje! Chodźmy, póki mi jeszcze młoda. O, jestem ranna. O, chyba potrzebuję medyka. Tak! Tu jestem. Aha. Chcesz czegoś ode mnie? Gotowam do pracy. Co trzeba zrobić? Cokolwiek zechcesz. Dobrze, już idę. Się robi. Łatwizna. Mam cię gotowiutkie. Żaden problem. Hej! Przestań już! I ty to nazywasz R P G? Kopałam go po łbie, aż się przykręcił. E, nie mogę uwierzyć, że to powiedziałam. Masz szczęście, że nie jesteś na moim miejscu. A! Uh, a!
Żegnaj. Miałam nadzieję, że wszyscy wyjdziemy z tego cało. Biedaczysko.
Nawet diabeł mnie tutaj nie zatrzyma. Mam tego dość. Zaraz poczujesz, czym jest gniew kobiety. Czas zrobić z nimi porządek. Kostucha już po ciebie idzie. Zajmę się nim. Masz pecha. Mam być królową tego dnia, co? Lepiej dowodzić, niż wlec się w ogonie. Cokolwiek mamy zrobić, poczeka do rana. Czas odpocząć. Ten rynsztunek waży chyba stonę. Rozbijmy obóz. Jak tak dalej pójdzie, zapuścimy tu korzenie. Będziemy tak tu stali przez cały rok? Mój wzrok zachodzi mgłą. Niedługo już wytrzymam. Jestem. Czekam. Czego chcesz? Jestem gotowa. Coś nie tak? W gotowości. Wskaż tylko cel. Już się robi. Załatwione. Ruszam. Dobra, już idę. Nie ma sprawy. Biorę to na siebie. Szturchnij mnie jeszcze raz, a stracisz palce. Jeszcze jedno kliknięcie, a będziesz miał ze mną do czynienia. Będziesz mi musiał coś dorzucić przy podziale skarbów. Pstrąg kostkogłowy to przy tobie pestka. Spoczywaj spokojnie. Pomszczę cię. Kolejny grób.
Pole bitwy należy dziś do wroga. Przegrywamy. Twoje chwile są policzone. Staw mi czoła, jeśli masz tyle odwagi. Niech bogowie zlitują się nad tobą. Poddaj się! Zajmę się nim. Zrobię wszystko, by nasza drużyna była bezpieczna. Niech Tymora nami kieruje. Jak zrobię jeszcze jeden krok, to chyba mi nogi odpadną. Jak będziemy iść w tym tempie, to nie dożyję następnego zakrętu. A podróż zapowiadała się tak interesująco. Czuję, że nogi zarastają mi pleśnią. Potrzebuję uzdrowienia. Nie chcę tutaj umrzeć. Coś przegapiłam? Słyszę. Potrzebujesz mnie? Tylko powiedz, co mam zrobić. Hm? W czym mogę pomóc? Tak? Natychmiast. Rozumiem. Zajmę się tym. W porządku. Robi się. Zrobię, co w mojej mocy. Już się robi. Delikatność nie jest twoją najsilniejszą stroną. Jak będę opisywała nasze przygody, ten fragment na pewno pominę. Przecież cię słyszę, dobra? Ale mnie wkurzasz. O, a, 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 a. Zapalę za ciebie świecę w świątyni. Niech przynajmniej ta ostatnia podróż będzie dla ciebie spokojna.
Nie wygramy. Ja się poddaję. Upuśćmy mu trochę krwi. Chcesz posmakować mojej stali? Jesteś na mnie gotowy? Masz jakieś ostatnie życzenie? Poznasz smak własnej krwi. Ubezpieczajcie mnie. Trzymajcie się mnie. Powinniśmy odpocząć. Nie mogę się doczekać, aż wyskoczę z tych łachmanów. Jestem wykończona. Odpocznijmy trochę. Nie zaszłam tak daleko tylko po to, żeby teraz umrzeć z nudów. Jest tyle ciekawszych sposobów na spędzanie czasu. Jest mi tak zimno. Proszę, nie pozwól mi umrzeć. Tak? Jestem. Chcesz czegoś ode mnie? Gotowa na wszystko. Czego chcesz? Mm, słucham. W porządku. Dobrze? Tak. Cokolwiek tylko powiesz. Już się robi. Cała przyjemność po mojej stronie. Rozumiem. Zabiłabym kogoś, byle tylko wykąpać się w gorącej wodzie. Uważaj, gdzie pchasz tę myszkę. Ach, uwielbiam, kiedy to ty przejmujesz inicjatywę. Trochę na to za zimno, nie wydaje ci się?
Wiedziałam, że ktoś dzisiaj umrze. Tylko nie myśl, że będę wlec twoje ciało z powrotem do miasta.